Horoskop wiosenny. Strzelec. Zaraz spakujesz plecak albo bagażnik samochodu i jak tylko czas pozwoli, wyruszysz na wycieczkę poza miasto. Uwielbiasz klimat wiosny i daje ci to potężną energię. Twój intelekt teraz działa na najwyższych obrotach, więc wykorzystaj ten moment na podjęcie życiowych decyzji. W pracy zadziwisz innych swoimi pomysłami i ich realizacją. Da ci to satysfakcję oraz podwyżkę, na którą już długo czekasz. Nikt i nic cię teraz nie powstrzyma. Co wymyślisz, to zrobisz. Taki już jesteś, a wiosna tylko ci w tym pomoże. Koziorożec. Generalne porządki w domu, w ogrodzie, na działce. Tak przywita cię wiosna. Uwielbiasz porządek, czystość. Wszystko musi błyszczeć i pachnieć. Już zastanawiasz się, jak zorganizować dla całej rodziny wakacje i przeglądasz foldery biur podróży. Pracujesz ponad siły i dajesz z siebie wszystko. Więc może na chwilę pomyśl o swoim zdrowiu i po prostu odpocznij. Pamiętasz, kiedy robiłeś ostatnio badania profilaktyczne? Jest to dobry moment, żeby się sobą zaopiekować. Wodnik. Wiosna jest czasem odnowy dla wodnika. Zastosujesz nową dietę i kupisz sobie witaminy i mikroelementy, a wszystko po to, aby się lepiej czuć i wyglądać. Odkurzysz rower z piwnicy i jak tylko znajdziesz czas, pojedziesz nim na wycieczkę. Uwielbiasz tę porę roku i korzystasz z każdej chwili, aby spędzać czas na powietrzu, obserwując budzącą się do życia przyrodę. Nie usiedzisz w domu ani chwili. Po prostu kochasz wiosnę, a ona ciebie. Ryby. Rybom wiosna da wytchnienie, spokój i niezależność. Jeżeli będziesz chciała spotkać się sam na sam z przyrodą, pojedziesz do lasu czy nad jezioro. Masz wiele spraw do przemyślenia i najlepiej, jak nikt ci nie będzie w tym przeszkadzał. Czeka cię naprawdę bardzo dobry czas, w którym różne szczęśliwe przypadki będą rządziły twoim losem. A więc zdaj się na nie, a nie pożałujesz. Jeśli chcesz otrzymać indywidualny horoskop wiosenny przygotowany przeze mnie, wyślij SMS-a o treści wiosna, twoja data urodzenia pod numer 73 212.